Siemanko wszystkim, cześć i czołem. Tak jak obiecywałem, mamy nowy stycznik do rozbiórki, w sumie nawet dwa. Yy, takie coś, B B C. No, kawał stycznika. Zobaczymy, co w sobie zawiera. Zważymy go. Dobra, wrzucamy go na wagę. Patrzymy, ile jeden waży. Czyli całe dwa czterysta. No, obydwa takie same, bo cztery osiemset dwa. Rozbierzemy sobie dwa. To, co wyjdzie, podzielimy na pół. Także będziemy mieli jasność, ile z jednego wychodzi, a ja sobie dzisiaj te dwa rozkręcę. Jak się otwiera. Wcisnąć, przekręcić, wychodzi sprężynka. Wciskamy, przekręcamy i mamy go na pół. O, jakieś takie bardzo nietypowe, znaczy pierwszy raz takie widzę w sumie. Styki pomocnicze. O. Tutaj już widać, jakie mamy styki. Widać, że mocno już takie wypalone, ale troszkę sreberka na pewno wpadnie. To tak, tak zwane komory. Styki puściły.
Tak wygląda styk. No trochę tam jest tego sreberka. Zobaczymy, na czym on tutaj jest zrobiony. Nie wiem, czy będzie widać, ale miedziuszka, czyli na miedzi. Tutaj jakieś takie są podkładki, też miedziane. Czyli mamy trochę miedzi pobiału. Zostały jeszcze tutaj na spodzie od tych styków, ale tu trzeba wyciągnąć. Niestety to od spodu to jest zwykła stal. Niemniej musimy to wyciągnąć. Nie zostawimy tego. No i fajny sposób. Pilniczkiem podważamy. Dobra, zostaje takie czyste. Sprzęcik pójdzie do plastiku. Jak tu się do tego dobrać? O, o, fajna sprawa. Otwierasz, wychodzi. No git. Drugi styk pomocniczy. Odłożymy. No i mamy ceweczkę. Cewka. No, kawałek miedzi będzie. Zobaczymy. Na razie musimy zobaczyć, jak wyciągnąć to resztę. Do całej rozbiórki potrzebujemy tylko płaskiego śrubokrętu.
To jeszcze musimy zobaczyć, bo to często lubi być miedziane. No i raczej jest to miedziuszka, czyli ciut miedzi będzie. O, bardzo ładnie to odeszło. Cóż to będzie? O, co to może być? Gdzie nie rdzewka? Czekaj, a te, dw-, te dwie rzeczy, cóż to jest? O, żółte. Czyli mamy ciut mosiądzu jeszcze pobielanego. Tu jeszcze cztery takie tulejki, czy one tu wyjdą większym wybijakiem. No, cztery takie tulejki. Co to jest? Mosiądz pobielany. No i mamy trzy takie styki. To jest zapewne miedź. Ta, nie, nic, nic innego. Czyściutka miedź. Że też je odpalimy. Ceweczkę, tę izolację spróbujemy ściągnąć. I najprościej taką ceweczkę młoteczkiem.
W tych dwóch kabelkach od cewki troszkę miedzi pobiału. Dobra, i zostały nam te dwa styki pomocnicze. Trzeba je otworzyć, zobaczyć. Czyli mamy troszkę sreberka. Wydaje się, że cały styk jest srebrny, ale to jest ten styk do wyłupania. Zobaczymy, jak to pójdzie. Tu mamy jeszcze dwie takie, dwa maluchy też do wyłupania. Okay, zważymy, zmierzymy sobie, zważymy sobie, ile mamy tych styków do odłupania. dwanaście, o tu jeszcze jeden. dwanaście siedemdziesiąt sześć do odłupania. Zobaczymy, ile z tego wyjdzie po odłupaniu. Po kilkuminutowej walce mamy odzyskane groszki ze styków pomocniczych. A tu jeszcze jeden został. Także mamy dwa gramy styk, ze styków pomocniczych. One są fajne, bo są całe srebrne, magnetyczne, ale wszystkie, jak widzicie, magnetyczne. Zobaczymy, jak to wygląda po pierwszym, po pierwszej jakby puli. Miedzi sto siedemdziesiąt gram po trzydzieści złotych, pięć dziesięć. Dodajemy. Miedź pobiał po dwadzieścia osiem złotych. Dodajemy. Mosiądz pobielany po osiemnaście. Dodajemy. Złomik po siedemdziesiąt groszy. Dodajemy. To jest jeszcze minimalna ilość nierdzewki. Nawet nie mam pojęcia, ile taka nierdzewka po złotówce.
No i co nam zostało tak naprawdę? Tamte dwa gramy srebra i tu mamy resztę sreberka do odpalenia. Czyli jakieś sto czterdzieści. To jest tutaj na miedzi pobiał i, i zwykły miedź, czyli możemy sobie policzyć po dwadzieścia, policzmy po dwadzieścia osiem złotych, bo odejdzie nam to srebro, czyli jeszcze będzie plus trzy dziewięćdziesiąt dwa, czyli z takiego stycznika uzyskamy jedenaście trzydzieści sześć i zobaczymy, ile jeszcze uda się odzyskać sreberka.
Tu mamy te odpalone styki miedziane po trzydzieści dwa złote. No i pozostałe te sześć, które są na miedzi pobielanej. No i teraz ile sreberka uzyskaliśmy z tych dwóch styczników. Tak wyglądają po odpaleniu. Starujemy sobie ładnie. No i sypiemy. trzydzieści osiem siedemdziesiąt z dwóch styczników. Także wynik całkiem, całkiem jak na srebro. Pozostałych surowców nie za wiele. Jeśli się podobało, to dawajcie znać w komentarzach, łapki w górę, czy co tam, subskrybujcie. Yy, następny filmik, taki stycznik radziecki, dwufazowy.
Kawał kolosa. Także myślę, że coś niespotykanego. Nie, nie widziałem za bardzo, żeby ktoś coś takiego rozbierał. Trochę waży. Także jak chcecie oglądać e, rozbiórkę tego stycznika, to niebawem na kanale taka rozbiórka. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia. Hej!